dwudziestego ósmego marca w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego odbyła się niezwykła Rockowa Droga Krzyżowa. Wydarzenie połączyło modlitwę z muzyką inspirowaną Pismem Świętym i współczesnymi wydarzeniami. Rockowe aranżacje wzbudziły głębokie emocje i refleksje nad męką Chrystusa.
Rockowa Droga Krzyżowa to czternaście stacji opowiedzianych w formie muzycznej, opartych na tekstach Pisma Świętego i nawiązujących do współczesnych wydarzeń. Modlitewno-muzyczne rozważania przygotował zespół Daj Spokój. Jego liderem i wokalistą jest ksiądz Grzegorz Szczygieł. Rockowa Droga Krzyżowa to wyjątkowa muzyczna forma przeżywania tego nabożeństwa.
Ta droga ma już kilkanaście lat. Zaczynaliśmy gdzieś dwa tysiące ósmy chyba rok. Ja wtedy byłem katechetą w naszej parafii w Krakowie, zresztą tam teraz też pracuję, tylko już jestem proboszczem tam teraz. I e, robiliśmy dla młodzieży takie, takie drogi krzyżowe, no jakieś właśnie z inną formą, takie, żeby łatwiej dotrzeć do, do, do młodzieży. I jednym z pomysłów było zagranie po prostu drogi krzyżowej bardziej na rockowo. Natomiast ta forma się rozwijała trochę dłużej, dlatego że, że to, to, to poszczególne elementy wprowadzaliśmy. Najpierw to były po prostu proste chwyty gitarowe plus tekst. Z czasem rozbudowało się do tej formy, którą mamy dzisiaj.
Rockowej Drodze Krzyżowej towarzyszyły projekcje filmowe, które wzbudziły wśród wiernych dodatkowe emocje i refleksje.
Stacje Drogi Krzyżowej, te wizualne, one korespondują z tym, o czym śpiewamy. I to jest już któraś wersja. Nam też się troszeczkę z biegiem czasu zmieniają, jakieś, przychodzą nowe pomysły po prostu. To jest, to jest obraz po prostu cierpienia świata. Tak bym to, tak bym to nazwał. To są sceny z wielu regionów świata, które, które jakoś przekazują cierpienie, które tam przeżywają ludzie. Myślę, że, że jakoś wplecione w drogę krzyżową one mogą być takim przesłaniem, że, że Chrystus to wszystko widzi, rozumie, przez to, że sam cierpi, jest też zjednoczony ze światem, który cierpi.
Wysłuchanie i włączenie się w modlitwę Drogi Krzyżowej zespołu Daj Spokój było dla wiernych Sędziszowa Małopolskiego niezwykle głębokim, duchowym przeżyciem.
Grób prawdziwy, ciało prawdziwe, śmierć prawdziwa, Bóg prawdziwy. To nie koniec, kto rozpacza, kto rozpacza bez końca, ten bluźni. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się. Jezu Chryste, Jezu Chryste, zmiłuj się.
Jezu Chryste, wiem, że jesteś teraz tutaj obecny wśród nas. Więcej, we mnie. Jesteś we mnie, mówisz do mnie, mówisz do swojego serca, do mojego serca, do mojego sumienia. Jezu, chcę odpowiedzieć na Twoją mękę dzisiaj, teraz, na końcu. Może to będzie nietypowa odpowiedź, bo zwykle drogę krzyżową przeżywamy jako, nie wiem, rachunek sumienia. Nie wiem, czy Ty byś chciał, żebyśmy tylko zostali na Twoim cierpieniu, na użalaniu się nad Tobą, na słowach, och, jak Cię bolało. Czego Ty chcesz w drodze krzyżowej? Co chcesz mi powiedzieć? Co chcesz przekazać? Tyle jesteś wart. To słyszę w drodze krzyżowej. Nie zawaham się dla Ciebie przed żadnym cierpieniem, przed śmiercią, przed poniżeniem. Tyle jesteś dla mnie wart. Tyle zrobię dla Ciebie. Ja, Twój Bóg, tyle zrobiłem. Taka jest Twoja cena. Taka jest Twoja godność. Taka jest Twoja wartość. Zobacz to w sobie. Zobacz to w sobie. Tyle jesteś dla mnie wart. Tyle jesteś dla mnie warta. Jesteś bezcenny, bezcenna. Tak Cię kocham. Tak Cię słyszę, Jezu, że mówisz, ta droga krzyżowa, moja droga krzyżowa jest wielkim okrzykiem miłości. Kocham Cię. Kocham Cię tak, jak Cię nikt nie kochał. Cenię Cię tak, jak Cię nikt nie cenił. Jesteś dla mnie tak ważny, jak dla nikogo na świecie.